Siemano ekipa! Dzisiaj mamy pewną nowość lub nie nowość, aczkolwiek na pewno nowość w moich <laughs> ramionach, że tak powiem. A mianowicie mamy wyrzutnię Scream Dynamic Whistling Battery. E, no tak, z tego co patrzyłem na filmikach, mega głośny pisk tutaj jest plus efekt. A to nie jest dość spotykane w wyrzutniach, żeby był pisk plus potem efekt, więc jak najbardziej fajna wyrzutnia. Już na samą myśl fajna wyrzutnia, no i miejmy nadzieję, że również e, będzie tak strzelać. Jest ona na kategorię F dwa, kod produktu P X B dwadzieścia dwa trzydzieści dwa, e, neku tutaj jest dwieście dziewięćdziesiąt siedem gram i czterdzieści pięć strzałów. Koszt takiej wyrzutni około sto dziesięć do stu dziewięciu złotych chyba, bez kodów rabatowych oczywiście, z kodem Masakra macie minus piętnaście procent zniżki na Pironecie, więc wychodzi poniżej stówki, e, więc jeśli będzie fajnie strzelać, to jak najbardziej e, pozytywna będzie ta wyrzutnia. E, jest to kaliber dwadzieścia milimetrów, kod produktu P X B dwa dwa trzy dwa, to już mówiłem. No i wszystko. Sama szata graficzna, podoba mi się. No i tak, słuchajcie, e, zapraszam na swojego Instagrama, Banger Masakra. No i lećmy strzelać. Nie ma co przedłużać, nie ma co gadać. Lećmy odpalać i zobaczyć, jak sobie ta wyrzutnia poradzi w terenie. Także... No i dobra, słuchajcie, leci wyrzutnia Scream. Zobaczymy, co ta malutka potrafi. Ła! Ale uszy bolą. O. Powiem wam, same efekty może nie były jakieś zarąbiste, ale ten pisk mega mocny, nie? Aż mi dalej piszczy w uszach. Ale finał był zarąbisty. Więc jeśli chodzi o wyrzutnię z piskiem, sztosiwo, naprawdę mega, mega mocny pisk. No i finał zarąbisty. Sama wyrzutnia naprawdę podobała mi się, nie? Dziewiąteczkę bym dał. Nawet nie na te efekty, bo efekty nie zasługują na to. Ale pisk, miodzio, pisk dycha, nie? Pisk dycha. E, finał bardzo fajny, więc jeśli patrząc na wyrzutnię, która głównie to ma pisk, a do tego jeszcze efekty, dziewiąteczkę bym dał. Naprawdę, sztosiwo. Dobra, widzimy się w kolejnym. Siemano.